No, solidnie wygląda. Z Chin sprowadzacie?
Nie, to nie jest z Chin. Ja jestem Juras, a to jest króciec wyprodukowany w Polsce przez polską firmę AGAflex. Chodźcie, pokażę wam.
Tak, o produkowanych w Polsce króćcach opowie Państwu sam Łukasz Juras Jurkowski, legenda polskiego MMA, zwycięzca pierwszej gali KSW i pierwszy zawodnik wprowadzony do KSW Hall of Fame. To w KSW Juras rozpoczął równolegle karierę komentatora i dziennikarza sportowego. Jego barwna osobowość otworzyła mu drogę do kolejnych projektów, takich jak prowadzenie szalonego Ninja Warrior na Polsacie.
To się nie dzieje naprawdę!
Dziś jednak Juras zmierzy się z zadaniem, jakiego jeszcze nigdy się nie podejmował. Z króćcami.
AGAflex to firma rodzinna i to jest ta rodzina. Ale dziś nie o tym, dzisiaj przyszliśmy oglądać produkcję króćców, a zatem chodźcie dalej. Cześć. A wszystko zaczyna się od tego i tak jak wiele mamy kategorii wagowych w sporcie, tak wielki wybór rur, które za chwilkę staną się króćcami. Od wagi lekkiej po wagę ciężką od półcalówek do aż czterocalowych. Tutaj następuje cięcie rur, bo świat potrzebuje króćców długich i krótkich. A czasami bywa tutaj naprawdę gorąco. Rury pocięte, a zatem poznajcie maszynę do gwintowania króćców długich. Kilka sekund i już z wyciętej rury mamy gotowe gwinty. W zasadzie zeskrawane gwinty, chyba tak profesjonalnie, nie?
Z takiej taką.
Z takiej mamy taką. Widzieliście, jak powstają długie króćce, to teraz zobaczcie, jak powstają te krótkie w procesie w pełni zautomatyzowanym.
Myślicie, że Jura zwariował i pije z króćca? Być może macie rację, a być może w AGAflex tak bardzo kochają króćce, że zrobili swój własny napój energetyczny. Moc! A teraz chodźcie zobaczyć maszyny produkujące króćce w pełni automatycznie. A zatem zaczynamy. Na początek ładujemy magazynek. Nie jest to nic skomplikowanego. Maszyna robi wszystko za nas. Rurka już jest w maszynie. I po krótkiej chwili z tej rurki wychodzi gotowy króciec. To lubię. Waga ciężka, jeżeli chodzi o króćce. Większa maszyna, większa moc, większy króciec. Widzieliście maszyny, które tną rury, widzieliście również takie, które robią na nich gwinty, a tu jest maszyna, która robi to wszystko naraz. I nawet ja mogę ją obsłużyć. Co? Gotowy produkt, świeżyneczka. Ale czad. Gotowe króćce trafiają do magazynu, skąd wysyłane są do klienta. I nie bójcie się, że firma nie sprosta waszemu zamówieniu, bo przestrzeni magazynowej w AGAflex jest naprawdę dużo. A będzie jeszcze więcej, bo właśnie zbudowali nową halę. Będzie jeszcze więcej przestrzeni magazynowej i jeszcze więcej maszyn. A no i będą mieli tutaj robota. Nie, nie, nie takiego robota. Pokażę wam. Niby dwa takie same króćce, ale jakże zupełnie inne. Jeden jest z konkurencji, jeden jest firmy AGAflex. Co je różni?
U nas ścianka jest znacznie grubsza niż u konkurencji.
Znaczy, że grubsze to lepsze.
Oczywiście.
Dziękuję ci bardzo, Tarek.
<laughs> Teraz zmierzymy suwmiarką, jaką ściankę mają króćce firm konkurencyjnych. O, popatrz, grubo poniżej trójki.
Oszukali.
Ja tego nie mówiłem. Zmierzmy naszego.
Królewska kategoria. Dobra, na co jeszcze zwracamy uwagę, wybierając jakość?
No, przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na obróbkę. Jak tu widzisz, mamy paru naszych konkurentów,
Ty, ten nawet nie stoi.
którzy nawet nie są w stanie ustać.
No dobra, ten obłupany, czyli rozumiem, że też do kosza.
Ach, nie nadaje się do niczego. Tutaj rdza go zeżre moment.
Tego widziałem, że jest dziurawy.
Tak, to jest najlepszy przykład. Jak się ma cienką ściankę, to gwint przechodzi na wylot.
To rozumiem, jest wasz produkt.
Dokładnie tak. Sami widzisz różnicę.
Teraz wiecie, że kupując króćce AGAflex, kupujecie solidny produkt wyprodukowany w Polsce. Mają tu bogaty i wciąż rozbudowywany park maszynowy, który tworzy produkty skrojone na każdą waszą potrzebę. Przepastny magazyn gwarantuje, że wasze zamówienia będą szybko realizowane. Nowa hala i zakup kolejnych maszyn to znak, że AGAflex rośnie i będzie mogła sprostać jeszcze większym wyzwaniom w przyszłości. A, i mają bardzo dobrą kawę. Dziękuję.